Stig, Tor Arne i Roger muszą uratować złożoną w pół ciężarówkę i odblokować trasę z północy na południe. Nikt nie przejedzie.
Absolutely no traffic can pass.
Wyciągarki pociągnęły zestaw z obu stron.
As we start to pull, there's a lot of snow gathering underneath it.
Pod naczepą zaczął się zbierać śnieg. Jednak głębokie zaspy wstrzymały operację.
The snow is about one meter deep.
Śnieg ma około metra.
So the snow gives a lot of resistance.
Stawia duży opór. Korek się wydłuża. Policja chce jak najszybciej otworzyć drogę. Ekipa pracuje pod presją.
Hva er det han har på?
Co on wiezie?
En lasta full, eller?
Jest w pełni załadowany?
Tonn med greiser. If you can't pull it from the snow, we have to start shoveling.
Jakieś dwanaście ton. Jeśli nie wyciągniemy naczepy, trzeba będzie zgarnąć śnieg. Ręczne odśnieżanie zajmie dużo czasu.
So we want to avoid shoveling for any cost.
Dlatego chcemy tego uniknąć. Roger i Tor Arne sprawdzają, czy doszło do uszkodzenia podwozia.
Skal vi prøve litt og se hvordan det går på hjulene?
Pociągniemy jeszcze? Może koła wytrzymają? Postanawiają zaryzykować.
We have to pay close attention.
Musimy uważać.
The communication is key.
Najważniejsza jest komunikacja. Ciągnij.
So I give direction to Stig how much he can pull.
Mówiłem Stigowi, ile pociągnąć.
There's no time to lose.
Nie mamy czasu.
Kjem da sjøl.
Przesuwa się.
Dere det går fint.
Dobrze wyszło.
Skal vi
Nie trzeba odśnieżać. Naczepa wyprostowana. Jednak ciągnik wciąż tkwi w śniegu. Tor Arne ciągnie go, pilnując odległości od zaspy.
A mistake will be cost us a lot of time.
Błąd może nas kosztować dużo czasu. Ciężarówka uległa uszkodzeniu, ale Tor Arne liczy, że będzie mogła pojechać dalej. Nie może dopuścić do dalszych uszkodzeń.
Det går godt, ja.
Udało się. Dobra.
Slipp den i fred, du.
Zostaw na luzie. Ryzyko się opłaciło. Nagle pojawia się problem. Usłyszeliśmy syczenie. Podczas wypadku wypiął się przewód powietrza.
During the crash, the air exhaust broke off.
Ciężarówka jest wyposażona w pneumatyczne hamulce i zawieszenie. Przez brak ciśnienia w układzie nie da się jej ruszyć.
This is not good. This truck is not uh, drivable.
Nie nadaje się do jazdy. Tir dalej nie pojedzie. Podobnie jak pojazdy stojące w korku.